Czy koreański naprawdę nie gryzie? Przekonajcie się sami. Hej wszystkim, to Pyra w Korei. Dziś będę recenzować książkę, o którą wielu z Was mnie pytało, mianowicie Koreański nie gryzie. Jest to książka wydana przez wydawnictwo Edgard. Książka po polsku i dlatego chciałabym zobaczyć, czy jest ona faktycznie dobra do nauki koreańskiego. Ja kupiłam sobie, będąc w Polsce, taki egzemplarz od podstaw, ale mają również wersję dla osób znających podstawy koreańskiego. To może recenzja będzie wyglądała tak, że najpierw pokażę Wam, jak wygląda ta książka, co w niej jest, co zawiera, a potem powiem swoje odczucia, co mi się podoba i co mi się nie podoba. A także zostańcie do końca filmiku, ponieważ czeka na Was tam mała niespodzianka. Nie zawiedziecie się. Okej, to ja koreański nie gryzie. Swój egzemplarz kupiłam w Empiku za 34,90. Można również zamówić przez stronę internetową wydawnictwa Edgard, wrzucę Wam link do opisu. I z czego się składa ta książka? Składa się ona ze wstępu, 10 rozdziałów, odpowiedzi do ćwiczeń i mały słowniczek koreańsko-polski. Do słówek, które pojawiły się oczywiście w tym podręczniku. Na początku oczywiście mamy wyjaśnioną pisownię i wymowę koreańską, żeby nie było niejasności oczywiście, jak pisać koreański alfabet, czyli hangul. No i później bardziej skomplikowane rozdziały, na przykład mamy tutaj w rozdziale trzecim dom i czynności codzienne. Każdy rozdział składa się z tego, że na początku mamy taki mały komiksik z dialogiem. Co znajduje się w tym rozdziale, jest wyjaśnione. Później mamy jeden lub dwa dialogi, czytanki po tej stronie. Później wyjaśniona jest gramatyka z tej czytanki, słówka z tej czytanki. To może zająć jedną, dwie, trzy strony, zależy. Słówka, tak jak wspomniałam. No a potem są ćwiczenia, żebyście mogli opanować ten materiał, który jest pokazany w danej czytance czy dialogu, wyjaśniający po prostu, jak to się robi. Najpierw macie oczywiście całą gramatykę, tak jak już wspomniałam, wyjaśnioną, a potem możecie sami sobie sprawdzić swoją wiedzę. Na początku jakby z podpowiedziami pokazane jest na przykładach, jak to zrobić, a na końcu jest sprawdź się. Gdzie ono tu jest? Gdzieś tu było. Sprawdź się, sprawdź się. Długi ten, no. Tak, sprawdź się, na samym końcu jest sprawdź się, gdzie już nie ma przykładów, tylko trzeba coś konkretnie zrobić. Poza tym na marginesach często są różne ciekawostki o Korei, na przykład tutaj co mamy? W Korei powszechnie korzysta się z 12-godzinnego formatu przy zapisywaniu i podawaniu pór dnia. To prawda, nie mówimy godzina 13, można tak powiedzieć, to nie jest jakiś błąd, chociaż używa się na przykład zamiast powiedzieć godzina 20, mówi się 8 wieczorem. Czasami jeżeli jest coś ważnego, to również jest podane na marginesach, mini słowniczek jest na marginesie. Jeżeli pojawi się jakieś słówko, które nie jest wyjaśnione w tekście, to od razu możecie sobie sprawdzić, co ono znaczy, nie musicie iść do końca lekcji, gdzie jest znowu słowniczek. Dobrze mówię, do końca lekcji? Nie do końca lekcji.
Gdzieś tam w środku się znajduje słowniczek, nie musicie się ani cofać, ani nic takiego. Na samym końcu książki, tak jak już mówiłam, są odpowiedzi do wszystkich ćwiczeń, więc to jest fajne. Jest mini słowniczek i takie dwie kartki, przynajmniej w tym podstawowym od początku koreański nie gryzie, są takie dwie kartki do ćwiczenia Hangula. Także możecie sobie jeszcze poćwiczyć pisownię. No dobra, co mi się podoba w tym podręczniku? Przede wszystkim to, że jest po polsku i więcej Polaków może korzystać z podręcznika do nauki języka koreańskiego. Za moich czasów było bardzo biednie, jeżeli chodzi o koreańskie podręczniki. Teraz wiem, że tego jest coraz więcej i ten koreański nie gryzie jest napisany między innymi przez moją lektorkę, która uczyła mnie koreańskiego. Pozdrawiam serdecznie, jeżeli mnie pani ogląda. Merytorycznie w większości jest bez zastrzeżeń, jest dobrze wyjaśniona gramatyka, idzie zrozumieć, o co chodzi. Na pewno jeżeli osoba, która chce się uczyć koreańskiego, nie ma opanowanego języka angielskiego, to taki podręcznik po polsku na pewno będzie lepszy od podręcznika po angielsku, ponieważ wtedy no, nie będzie jakichś nieporozumień. Plusem jest też to, że ma kontynuację, czyli jeżeli już opanujecie materiał z tej książki, z podstaw, możecie sobie sięgnąć po kolejną część. Kolejnym plusem jest to, że dołączona jest płyta CD z nagraniami, ponieważ są też również ćwiczenia ze słuchania w tym podręczniku, czyli możecie od razu oswoić się ze słuchaniem języka koreańskiego. Jest to płyta nagrana przez lektorów, rodzimych lektorów języka koreańskiego, czyli przez Koreańczyków. Także tutaj też nie będzie żadnych problemów z wymową. W większości ciekawostki są też bardzo fajne, jakieś czy wiesz, że, rysuneczki są przeurocze. Mam ochotę sobie pokolorować niektóre, bo wiecie, że ja kocham kolorowanki. Jeżeli mnie śledzicie na innych mediach społecznościowych, to już Wam się chwaliłam moimi kolorowankami. Także to też jest fajne. Dialogi nie są takie złe, nie brzmią jakoś bardzo, wiadomo, na początku nie możecie powiedzieć zbyt wielu rzeczy, ale nie są to też takie bardzo sztywne dialogi, więc to mi się na pewno też podobało. Jeżeli miałabym mówić o kilku zastrzeżeniach, to są błędy. Nie ma ich jakoś bardzo dużo, ponieważ usłyszałam w ogóle, jak ludzie mnie pytali o recenzję tej książki, bo słyszeli, że jest taka zła. Ja autentycznie wzięłam czerwony pisak, długopis i zaczęłam po prostu sprawdzać i dopisywać jakby swoje uwagi, czy po prostu zaznaczać, gdzie jest jakiś błąd. Tak, to o błędach za chwileczkę powiem. Najpierw jeszcze powiem o jednej rzeczy, która mnie na początku uderzyła, jak czytałam tę książkę. Na początku Pokazana jest romanizacja, czyli zapis Hangula w naszym alfabecie. Romanizacji, czyli tego zapisu jest kilka. Jest kilka na to sposobów i autorzy tej książki zdecydowali się na starszy zapis, który tak naprawdę, jeżeli przeszukacie sobie internet, no nie wiem, romanizację piosenek k-popowych, czy ogólnie jakieś znane Wam słówka z języka koreańskiego, których używacie na co dzień, interesując się Koreą, czytając o Korei, one nie będą zapisane w tej romanizacji, która jest podana tutaj. Jest ta używana w internecie, z którą najczęściej się spotykacie, to jest romanizacja nowsza od tej, która jest podana tutaj i to mi się nie podobało. Nie podobało mi się też to, że romanizacji używali bardzo długo, do którego tutaj rozdziału, nie pamiętam. Piąty rozdział? Tak, do czwartego rozdziału. Do końca czwartego rozdziału używano romanizacji przy podawaniu koreańskich słówek. Potem powiedzieli, że tutaj jest napisane, że od tej pory nie będziemy już używać romanizacji. Moim zdaniem romanizacji nie powinno się używać od momentu, w którym nauczycie się już Hangula, czyli od praktycznie pierwszej lekcji. W tym momencie, jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jak się czyta daną literkę, a nie pamiętacie, to sprawdzacie jeszcze raz Hangul. To Was zmusza do nauki Hangula, ponieważ bez tego po prostu nie ma sensu uczyć się koreańskiego, no chyba że jesteście osobami, które uczą się ze słuchu, ale to wtedy musicie słuchać koreańskiego, a nie czytać go w romanizacji, bo to naprawdę, naprawdę nie ma sensu. To była moja taka pierwsza uwaga, jeżeli chodzi o ten podręcznik. Tak jeszcze a propos tej romanizacji, na stronie na przykład 26 sobie tu zapisałam, są ćwiczenia zapisz w romanizacji albo zapisz w hangulu to, co jest napisane w romanizacji. Takie ćwiczenia moim zdaniem też absolutnie nie mają sensu, tracicie tylko czas. Tak naprawdę zajęłabym się bardziej wkuwaniem tego hangula dokładnie, żebyście pamiętali, jak się go zapisuje i już uczyli się słówek na nim, a nie zapisywania romanizacji, zwłaszcza transkrypcji z Hangula na... Nie, to nie ma sensu w ogóle. Niestety w tej książce nie brakuje literówek, które zdarzają się czasem. Nie ma ich jakoś bardzo często. Chyba takim największym przykładem, który mi tutaj wpadł w oko było, gdzie to jest 98 strona. Na 98 stronie, w moim wydaniu w ogóle, które ja mam wydanie. Wydanie. Nie jest napisane, które to wydanie. Podejrzewam, że pierwsze. Z 2014 roku. Tak, i na 98 stronie mamy słówko modu, oznaczające wszystko. Tak, wszystko. A jest literówka, jest napisane mudo, które tak naprawdę to jest osobne słówko. To jest tak naprawdę dwa słówka połączone, słówko plus spójnik i zamiast modu wszystko, wszyscy, wychodzi nam też rzodkiew.
Dwa słówka, też rzodkiew. Błędy gramatyczne raczej się nie zdarzają, co jest bardzo dobre. Zdarzają się za to błędy merytoryczne w tych tabelkach typu czy wiesz, że. I tutaj sobie znalazłam dwa przykłady na stronie 105, co my tu mamy. Jest rozdział o jedzeniu i jest takie zagadnienie leksykalne, gdzie mówią o daniach popularnych w Korei i jest bokkeumbap. Bokkeumbap to jest dosłownie po angielsku stir fried rice, czyli po polsku byśmy to przetłumaczyli jako smażony ryż, ryż, który się po prostu smaży na patelni. Najpierw jest to ugotowany ryż i potem po prostu wrzucony na patelnię i smażony. A według autorów tego podręcznika to ugotowany na parze ryż, który stanowi bazę dla wszystkich potraw z ryżem. Jeżeli chodziłoby o część bap, czyli ryż, który jest gotowany w tych rice cookerach koreańskich, to tak, ale nie bokkeumbap. Bokkeumbap to już jest potrawa i to nie jest podstawa wszystkich potraw z ryżem i to na pewno nie jest ryż gotowany na parze. To był ryż gotowany na parze, ale teraz już jest smażony. I na stronie 116 mamy czy wiesz, że w Korei Południowej w walentynki 14 lutego kobiety wręczają mężczyznom kwiaty i czekoladki. To jest prawda, w walentynki dziewczyny dają swoim facetom prezenty. Jest on nazywany Białym Dniem, co jest nieprawdą, ponieważ White Day, po koreańsku White Day, to 14 marca. Walentynki to po prostu walentynki, a Biały Dzień, czyli White Day, to dzień, w którym to mężczyźni odwdzięczają się swoim dziewczynom. 14 marca to chłopacy dają dziewczynom prezenty. A tak w ogóle to ja miałam założyć okulary, żeby wyglądać stateczniej, ale zapomniałam. Dobra, zostańmy teraz, jak będę dawać swoją ostateczną opinię na temat tego podręcznika. Nie uważam, że to jest zły podręcznik. Uważam, że on jest całkiem, całkiem dobry, że możecie się z czegoś nauczyć. Uważam, że zaczynając naukę koreańskiego potrzebujecie podręcznika. Jeżeli nie czujecie się na siłach z podręcznikami po angielsku, to na pewno potrzebujecie taki po polsku, ponieważ źródła internetowe, owszem, jest ich dużo, ale nigdy nie będziecie ich mieli jakby tak bardziej poskładanych w całość, zwłaszcza po polsku. A tutaj mamy ładnie podzielone na rozdziały, rozdziały są podzielone na sekcje i wszystko jest jasno i klarownie wyjaśnione. I to mi się bardzo podoba w tym podręczniku. Są drobne błędy, ale stopniowo ucząc się koreańskiego wychwycicie te błędy, zobaczycie sami. Jeżeli nie jesteście pewni, kupicie ten podręcznik na przykład i chcielibyście wiedzieć na przykład, gdzie są jakieś błędy, to ewentualnie możecie do mnie napisać albo powiecie, że nie jesteście pewni, czy to jest na pewno tak, to ja wtedy wam powiem tak czy nie, także piszcie do mnie. Ale ogólnie na plus polecam, możecie biec, kupić te podręczniki, czy to w sklepach stacjonarnych, czy to na stronie wydawnictwa Edgard.
I teraz na koniec miła niespodzianka. Wydawnictwo Edgard skontaktowało się ze mną, żeby właśnie zrecenzować tą książkę. Ja już tej książki nie potrzebowałam od nich, chociaż zaoferowali, bo sama sobie po prostu kupiłam, jak byłam w Polsce we wrześniu, ale wydawnictwo Edgard było tak miłe, że zaoferowało książki dla Was. Także 3 osoby, które chcą się uczyć koreańskiego, mogą wygrać właśnie koreański nie gryzie na poziomie podstawowym, albo jeżeli już znacie jakieś podstawy koreańskiego, to możecie sobie wybrać poziom. Zostawię Wam formularz w opisie, także klikajcie tam. Konkurs trwa, teraz jeszcze nie wiem, ale data pojawi się tutaj na dole. Pyra, która edytuje ten filmik, będzie wiedziała. Jeszcze raz dziękuję wydawnictwu Edgard za to, że podzieli się z Wami tymi książkami i będziecie mieć możliwość uczenia się koreańskiego z tym podręcznikiem. Mam nadzieję, że ta szczera recenzja, ponieważ starałam się być naprawdę szczera na temat tego podręcznika, Wam się na coś przydała, że teraz się zdecydujecie, żeby kupić tę książkę bądź nie. No, jeżeli jest jakaś książka, którą chcielibyście, żebym zrecenzowała, na pewno chcę Sekrety urody Koreanek kiedyś zrecenzować, jak będę miała czas, to wiecie, dajcie znać w komentarzach, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!